Witam Was na kanale Beauty Tematy Beaty. Witam serdecznie w tym dniu yy, serduszkowym, w dzień walentynek. Tak się akurat złożyło, że wypada publikacja mojego filmiku w piątek. I tak się złożyło, że w piątek są walentynki. Więc dzisiaj pokażę Wam moje ostatnie zakupy, które dokonałam na Flakoni, ale także kilka innych rzeczy, yy, które mają tak zwany walentynkowy twist. Czyli są takie w sam raz na walentynki. I tutaj pierwszą moją propozycją to są oczywiście tutaj takie oto świeczki, które kupiłam w Pepco. Mini Candle Rose, taki dwupak. Ten dwupak kosztuje, kosztował pięć złotych, o, jak tutaj widać. I są to takie bardzo ładne, urocze yy, świeczki. Oczywiście tam wybór świeczek jest duży, więc było mnóstwo świeczek, które miały ten walentynkowy twist, ale ja sobie wybrałam ten, bo bardzo mi się podobały tak yy, po prostu zapachowo. I tutaj niby jest napisane, że rose, ale z tyłu tutaj w opisówce mamy tutaj jeszcze, zobaczcie, mamy Velvet Rose i Oud, czyli ten sławny zapach taki spotykany w większości właśnie świec, głównie orientalnych, także z Ritualsa. I właśnie tym ten oud jest tutaj bardzo mocno wyczuwalny, więc sobie tutaj zostawię tą świecę i może spróbujemy ją sobie zapalić. Spróbuję ją odpalić. Może poza kadrem, bo nie wiem, czy to się uda. Jest. Czas palenia tych małych świeczek osiem godzin. Tam podali. No i kupiłam, złożyłam sobie takie zamówienie we Flakoni.
Przyszło mi tutaj właśnie w, z Flakoni. Takie gadżety trochę różnych kosmetyków, niewiele tego, bo tylko cztery rzeczy, ale mimo wszystko, że cztery rzeczy, to jednak nie mało to wszystko mnie kosztowało, bo zamówienie we flako-, z Flakoni razem zapłaciłam dwieście pięćdziesiąt siedem złotych i zaraz Wam pokażę, co kupiłam. Tak naprawdę to szukałam mydełka do czyszczenia pędzli, do prania pędzli, ponieważ moje się, moje się już skończyło i na Flakonie wyszukałam coś takiego. Wyszukałam coś takiego. To jest mydło do mycia pędzli od marki LUVIA, LUVIA Cosmetics i tu jest o zapachu citro, czyli takim cytrusowym, cytrynowym zapachu. Mydło faktycznie wygląda w ten sposób. Tu jest jeszcze, o. Mydło po wyciągnięciu wygląda w ten sposób. Ono się, je się po prostu zwilża. Tutaj trzymając ją, trzymając w tym pojemniczku, zwilża się to mydło i tam się po prostu nakłada na y, pędzle, potem spłukuje. Tak jak wszystkie inne mydełka. Nie miałam jeszcze z tej marki LUVIA żadnych tutaj takich kosmetyków, ani, znaczy oni się chyba, to jest chyba taka marka, która się głównie w produkcji pędzli specjalizuje. To widziałam często na Zalando tę firmę, no ale tu we Flakoni, muszę to troszkę odsunąć, bo przeszkadza, i misia walentynkowego tutaj. Ale po prostu ta marka głównie znana jest z produkcji pędzli. Niestety nie mam jakoś z nich, od nich nic, chociaż chwila, nie wiem, czy nie było w kalendarzu właśnie z Zalando taki, chyba jest jeden taki pędzelek do nakładania maseczek. O, to chyba jedno mam. No. No więc głównym moim powodem zrobienia zakupów tak naprawdę na Flakoni to było właśnie poszukiwanie mydełka do y, prania pędzli. No ale skończyło się nie tylko na tym. Więc ja tu może sobie to zostawię. To akurat nie miało takiego y, charakteru walentynkowego. Za to już charakter walentynkowy będzie miał kolejny gadżet, a mianowicie tada, Beauty Blender, mydełko The Sweetest.
Taki misio do czyszczenia gąbeczek od Beauty Blender. To nie jest już jakaś nowość, <clears throat> bo to już w tamtym roku było też na Zalando. Ja to już widziałam i to mi się dawno, dawno podobało. No i tak sobie pomyślałam, że może w końcu spróbuję. No i to już, <laughs> jak widać, charakter walentynkowy ma, bo jak wiemy, misiów jest sporo na walentynki. Są naprawdę wszechobecne. Ja to teraz już wyciągam i, po, i zobaczcie, po wyciągnięciu z tego opakowania to wygląda w ten sposób. Jest to taki zestaw do mycia pędzli, gdzie mamy tutaj taką oczywiście podkładkę do czyszczenia pędzli, czyli taki, taki czyścik, ale to może nam również służyć do tego, że na tym sobie położymy y, gąbeczkę y, i po prostu będziemy mogli ją trzymać w, w, na tym w trakcie mycia, lub też y, jeżeli myjemy pędzle, to możemy tutaj o, to, o tę matę właśnie pocierać. To jest taki, taka mata jak gdyby do mycia. Natomiast tutaj ten słodziaczek to jest właśnie mydełko, takie małe, urocze mydełko. No i tak, trudno mi coś jeszcze powiedzieć na ten temat, bo nie miałam do tej pory okazji, żeby przetestować tego misia, ale myślę, że zrobię film taki, w którym będę myła właśnie pędzle czy też gąbki z użyciem tego misia i zobaczymy po prostu, jak to będzie działało, bo jak widać, mydełko jest bardzo malutkie, więc na pewno raczej na długo nie wystarczy. Czyli właśnie szukając środka do mycia pędzli i gąbek, yy, oprócz tej, tej, tego mydełka od LUVIA, które myślę, że starczy na dużo dłużej, no to postanowiłam właśnie wypróbować jeszcze tego misia od Beauty Blender. I oczywiście no, ta mata była tutaj jakby w zestawie. I niewątpliwie ma, ma to charakter walentynkowy i na pewno takiego słodziaczka to by się każdy ucieszył, gdyby, gdyby dostał taki prezent na walentynki. No przynajmniej no ja bym się na pewno ucieszyła. Yy, dobrze. I teraz pokażę Wam następny, yy, następny kosmetyk. To wszystko to kupiłam na flakonik, cały czas mówię. Yy, I kolejne kosmetyki to jest Już kosmetyk i tu mam taki od marki Essence mm, highlighter glass. Ja jeszcze przypomnę może, bo nie powiedziałam tutaj i przepraszam, bo sobie zapomniałam, że ten mm, Beauty Blender, o to, no to do tanich rzeczy nie należy, bo kosztowało mnie to osiemdziesiąt dwa złote. No to wow, za kawałek <laughs> plastiku i małe mydełko. Dlatego właśnie no muszę to y, koniecznie przetestować i no nie chcę obiecywać na sto procent, ale postaram się zrobić z tym, y, z testem tego film. Czyli my, y, mydełko misio to było osiemdziesiąt dwa złote. Następnie ten rozświetlacz. Rozświetlacz był po siedemnaście złotych sześć groszy. Tak, siedemnaście złotych sześć groszy. I tutaj ten rozświetlacz to jest rozświetlacz, który ma bardzo silnie odbijać światło i on jest taki żelowy. I tutaj pokażę po otwarciu. Zobaczcie, tutaj jest takie, on jest tutaj, to serduszko jest takie w kolorach zarówno takim szampańskim, środek jest taki mów, taki różowawo-dymny, natomiast tutaj jeszcze, o zobaczcie, tu jest taki żelek, patrzcie, taka żelek, taki jakby wazelinka, o, taka bardzo tłuste to jest i nie wiem, to jest bardzo ciekawa konsyst- konsystencja. Natomiast muszę powiedzieć, że ogólnie produkt jest mały, ale zobaczcie, jak pięknie wygląda. I to opakowanie, mimo że plastikowe, to jest jednak bardzo takie eleganckie i nowatorskie. Bardzo ładnie to wszystko wygląda. Tu Wam jeszcze o zbliżę przy okazji, zobaczycie sobie, możecie zobaczyć sobie na opis, na składy. Tam niektóry, niektórych to bardzo to interesuje, więc tu macie przy okazji. No i teraz tak, powiem szczerze, że miałam ochotę go już wypróbować, ale nie wypróbowałam go, ponieważ nie chciałam zaburzyć i zniszczyć tej pięknej struktury przed filmikiem. No, bo tak to na pewno się wymieszają już ta, te kolory i ta ostrość się zgubi. No ale będę testować i zobaczymy, co z tego wyniknie. Na razie zrobię swatcha, może pal- palcami. Bardzo malutki jest ten rozświetlacz i zobaczymy, jak to się nałoży tutaj na dłoni. Wyszło coś takiego. Wyszło coś takiego.
No faktycznie chyba, od, chyba odbija mocno światło. A kolory są takie, jak, jak widać, wymieszane. Częściowo bardziej złote, częściowo białawe. No tak jak tutaj. To, to jest kwestia wymieszania i tego, jak będziemy chcieli dokładnie aplikować ten rozświetlacz. Dobra, to już go zostawię. Czyli to on jeszcze tak wiele nie kosztował, nie kosztował, ale no jeszcze się przypatrzcie tak trochę, jak odsunę dłoń, coś takiego. Niby chyba nie ma takiej zaciemniającej bazy, patrzcie, nie ma chyba. O, myślę, że to ciekawy kosmetyk. I kolejny kosmetyk niewątpliwie z walentynkowym twistem, który kupiłam na Flakoni, to jest hmm, to jest błyszczyk od N U X, Plumping Lip Serum z, z kwasem hialuronowym. I to jest, no, dlaczego on ma walentynkowy twist? No twist ma w tym, że jest to taka różyczka tutaj na aplikatorze. Wykręca się w ten sposób. O, tu niby ma wygląd takiego lekkiego różu, ale jak Wam tutaj pokażę, jest zupełnie transparentny. O, tu jest nałożony. Jest zupełnie transparentny i niewidoczny na y, ustach, w sensie takim, że znaczy no widoczny, że y, usta są bardzo błyszczące i trochę powiększa te usta, ale no, on nie, nie ma po prostu koloru. To jest błyszczyk taki bez koloru, tylko ma taki po prostu yy, bajer w postaci ozdobnej, ozdobnego aplikatorka. Jak widać. No, piękna różyczka, trochę taki jakby tulipan, czy też bardziej zwinięta jeszcze róża, pąk róży. No niewątpliwie trzeba przyznać, że wygląd taki walentynkowy niewątpliwie ma ten błyszczyk jako kosmetyk taki, patrząc na całość. I on jest w cenie sto dwanaście złotych pięć groszy. No to wydaje mi się, że tu to już cena jest bardzo mocno przesadzona, bo jednak jakby nie patrzeć, jest to, jak widzieliście, tylko błyszczyk yy, i to jeszcze bez koloru. No co prawda troszkę ma to działanie takie powiększające, bo Czuć na ustach, że usta się stają takie troszkę większe, takie wyczuwa się takie jakby ich obrzmienie. Nie jest to jakiś mocno spektakularny efekt, ale, no, ale coś jednak dają przez pewien czas oczywiście, bo to potem znika. I jaki jest jeszcze w ogóle w użyciu? No jest taka sytuacja, że jest raczej komfortowy, no ale to jest marka N U X, więc tutaj też mamy marka N U X, to jest marka raczej wysokopółkowa, marka taka, która też jest w aptekach, więc jest to dobra marka, jeśli chodzi o produkcję kosmetyków. No więc niewątpliwie może ta cena przez to jest taka, jaka jest. No ale wiadomo, trochę głupio za błyszczyk mimo wszystko tyle płacić. Ale czego się nie robi, jak ktoś lubi odrobinę kiczu, <laughs> no, no to po prostu, no to właśnie płaci i kupujemy, łapiemy się na takie po prostu chwyty marketingowe. No i tutaj y, też właśnie ten błyszczyk jest tego przykładem. Błyszczyk nałożony na usta jest bardzo komfortowy. Jest po prostu, usta są natłuszczone, ale jednocześnie w ogóle nie są lepkie. Czyli nie ma tego efektu, który jest taki bardzo mocno nielubiany, tej lepkości, jaką mamy w większości błyszczyków. Więc to mi się w nim bardzo podoba i myślę, że mogę go polubić. Przez to właśnie, że się nie klei. Natomiast ma ten efekt takiego pieczenia i mrowienia. O, oczywiście to nie jest cały czas, bo ten efekt jest tylko, on się zaczyna tak chwilę po nałożeniu i czuć właśnie, że te usta trochę tak, no, stają się takie nabrzmiałe. I, i ten efekt pieczenia trochę mi nie odpowiada. No i muszę powiedzieć, że po pierwszym użyciu to po prostu miałam, dostałam taką lekką opryszczkę, bo no ja jestem taki trochę wrażliwiec <laughs> i mi po prostu niektóre pomadki, nawet niekoniecznie te powiększające usta, sprawiają takie problemy, że gdzieś na jakieś tam składniki moje usta czasem tak reagują, że momentalnie jest opryszczka. Na, natomiast ona jest taka, taka dziwna, bo po prostu ona się nie rozwija, tylko wręcz To był efekt naprawdę takie, tak naprawdę kilku godzin i ona mi się cofnęła zupełnie. No, ale myślę, że to była reakcja na podrażnienie ust, bo to się niestety zdarza z tą opryszczką, że właśnie podrażnienie też jest jakby czynnikiem wyzwalającym atak opryszczki. Może się tak zdarzyć. No na szczęście się cofnęła, więc myślę, że po prostu usta się muszą do tego produktu przyzwyczaić, ale produkt jest no taki bajerancki. Może i warty przetestowania. No i teraz jeszcze, cóż ja tutaj miałam? Chyba tyle. To, to było N U X, rozświetlacz, mydełko. Tak. I, i to wszystko razem kosztowało mnie pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt siedem złotych jedenaście groszy. O, ja to jeszcze tutaj pokażę. Świeczka z Pepco. O, tutaj. Może tak przesunę, bo tu wykorzystuję cały czas tą, to pudełeczko jeszcze z kalendarza adwentowego. O, może w ten sposób będzie bardziej to wszystko widoczne. Myślę, że jest widoczne. Ale jeszcze sobie znalazłam takie w delikatesach w centrum takie oto puszki do pudru w kształcie przepięknych serduszek. To jakieś grosze kosztowało, bo to ja już dawno dosyć kupiłam, jakiś tydzień czy dwa tygodnie temu i po prostu to kosztowało niewiele, ale już nie mam paragonu, więc nie sprawdzę, więc to też taki akcent oczywiście walentynkowy. No i oczywiście tutaj pozwoliłam sobie kupić z tej serii biedronkowej od Bell, seria walentynkowa dla Biedronki, takie dwa produkty. Tylko te dwa kupiłam, ponieważ no, nie decydowałam się na zakup całej kolekcji, bo mi są po prostu niepotrzebnych mi jest aż tyle tych produktów, gdyż ja no, takich testów nie przeprowadzam tutaj, żeby wykonywać makijaż, a po prostu tych produktów ja mam w domu, więc mi tego nie trzeba. Wzięłam sobie natomiast takie dwa produkty, ponieważ bardzo mi się podobały i opakowania wizualnie, no i y, trochę chciałam coś spróbować, więc tutaj też mam kolejny rozświetlacz. O, już widać, że już go używam. No i muszę niestety powiedzieć, że nie za bardzo mi się on sprawdza. Jest dla mnie trochę jakby za jasny, mimo że ja do ciemnych karnacji się nie zaliczam, ale mimo wszystko trochę się na mnie odcina i jest taki jakby Trochę za jasno, za bardzo się mi odcina, pod, podkreśla strukturę skóry za bardzo u mnie i trochę wchodzi w zmarszczki. Myślę, że on jest bardzo fajny dla osób bledszych i młodszych cer, bo za bardzo jednak trochę podkreśla strukturę. Jak ktoś ma fajnie wypielęgnowaną skórę, myślę, że dobrze wypadnie, a na trochę gorszych takich, czy, czy też skórach z, rozszerz- z rozszerzonymi porami lub zmarszczkami on już trochę może nabroić. Tak, to jest moja opinia. Natomiast tutaj puder Touch Me. O, troszeczkę wysyp wysypiemy. O, może tak. Teraz to już wysypałam. W każdym bądź razie ten puder podoba mi się. Przypomina mi konsystencją trochę puder od Claresy i Claudii Cukier Puder. Właśnie taki, który od nich miałam, ale no jest też pewne ale, bo y, uważam, że trochę bieli. Bieli. Po nałożeniu, y, przynajmniej w moim przypadku, ten puder bieli. Ten puder bieli. On jest lekko różowawy, ale wypada tak, tak po prostu, no, rozjaśnia. To jest puder yy, wygładzający, czyli taki no trochę blurujący i to ten efekt widać, wygładza fajnie, ale troszeczkę w moim przypadku bieli. Yy, no i oczywiście yy, tak poza tym to nie mam tu żadnych większych uwag, poza tym efektem jednak rozjaśniania cery. Yy, I podoba mi się też jego zapach i właśnie dzięki temu zapachowi trochę przypomina właśnie ten puder od Claresy i Claudii Cukier Puder, z którego ja byłam bardzo zadowolona, z tamtego pudru. On miał jeszcze takie drobiny rozświetlające, ten tego nie ma. No ale o, o, tak wydaje mi się, że chyba, chyba jest z tej całej serii takim najciekawszym produktem, z tym, że no jeszcze muszę tutaj dodać, że szkoda tylko, że ma talk. Ten talk to jakoś to powinni to, nie wiem, pomyśleć nad tym, żeby robić trochę, poprawić ten skład. A tak poza tym to myślę, że, że bardzo ładna taka wizualnie jest ta kolekcja od Bell i Biedronki. Także to są moje takie kosmetyki i gadżety, które uważam, że są z takim walentynkowym twistem. No i cóż, takie myślę, że życzę Wam wszystkim. Życzę wszystkim Wam miłego dnia, dnia walentynek dwa tysiące dwudziestego piątego. A wszystkim singlom, którzy no, z, może niekoniecznie z wyboru są singlami, no życzę, żeby jak najszybciej znalazły swoją drugą połówkę. Bye!